Zapraszam dzisiaj wszystkich serdecznie na ćwiczenia. Będziemy potrzebować do tego ręcznika, ewentualnie maty, dywanu, kawałka podłogi. Zapraszam. Ćwiczenie numer 1. Przesuń się. Kładziemy się na plecach na podłodze. Ręcznik trzymamy w dłoniach i robimy <laughs> scyzoryk. I wkładamy ręcznik między stopy i wracamy do pozycji wyjściowej. Przekazujemy sobie ręcznik w dłonie, wracamy do pozycji wyjściowej. W ten sposób wygląda ćwiczenie. Przekładamy ręcznik ze stóp do dłoni. Ćwiczenie pierwsze wykonajcie w 3 seriach po 15 razy. Ćwiczenie drugie wykonamy w leżeniu przodem. Ręcznik trzymamy w dłoniach na szerokość, szerzej niż barki. I równocześnie unosimy nogi i ręce. Na 3 sekundy wróć do pozycji wyjściowej. Raz, dwa, trzy. Powrót do pozycji wyjściowej. Raz, dwa, trzy i wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonaj w 3 seriach po 15 powtórzeń. Następne ćwiczenie. Siadamy na podłodze, wykonujemy siad równoważny i przekładamy ręcznik nad kolanami i pod kolanami. Napinamy mocno brzuch, stopy wysoko, nie nad samą podłogą, tylko trochę wyżej. I wykonaj 3 serie po 20 przełożeń ręcznikiem. Może być raz w prawą stronę, raz w lewą stronę. Kolejne ćwiczenie w leżeniu przodem. Ręcznik w jednej dłoni, unieś tułów i wykonujemy wymachy rąk i z przodu przekazujemy sobie ręcznik z dłoni do dłoni.
Wykonaj 3 serie po 20 podań. W kolejnym ćwiczeniu wykonujemy podpór przodem. Przekazujemy sobie zręcznik z prawej dłoni, przesuwamy go po podłodze i odwrotnie. Dłonie kładziemy na podłodze na szerokość barków. Nie skręcamy bioder. Wykonaj to ćwiczenie w 3 seriach po 10 podań z ręki do ręki. Ostatnie ćwiczenie. Ułóż ręce pod brodą. Między stopami trzymamy ręcznik i unosimy stopy do góry. Wytrzymaj 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Wróć do pozycji wyjściowej. Raz, dwa, trzy. Powrót. Raz, dwa, trzy. Powrót. Wykonaj 3 serie po 15 wznosów stóp. Słuchajcie, moi drodzy, to wszystko już na dzisiaj. Zobaczymy się po wakacjach. Mam nadzieję, że już na basenie, nie poprzez monitor. Do zobaczenia. Miłych wakacji wszystkim.